Przypomnij sobie taki moment, kiedy masz goniącą listę zadań, wiesz, że potrzebujesz pomocy, wiesz, że nie da się w pojedynkę dalej iść samemu w tym biznesie, wiesz, że to ten moment, ale nie masz pojęcia, czy stać cię na pracownika, nie wiesz, z jakimi kosztami to się wiąże, nie wiesz, czy to ci się zwróci, nie wiesz, jak to policzyć. Prawda jest taka, że przede wszystkim trzeba zacząć od tego, kogo ja dzisiaj potrzebuję. Więc żeby wiedzieć, kogo potrzebuję, to trzeba zrobić kilka kroków wstecz i zrobić sobie taki rachunek sumienia, zastanowić się, co ja dzisiaj w ogóle robię. Czyli jakiego typu czynności wykonuję, jakiego typu zadania są dzisiaj na mojej głowie. Najlepiej sobie to spisywać przez kilka standardowych dni, tak żeby Wam nic nie uciekło, bo w jednym dniu nie robicie wszystkiego, więc warto sobie na przykład tydzień spisać. Ja wiem, że to jest poświęcenie się i to jest jakiś czas, ale czym dokładnie sobie to spiszecie, tym jest większe prawdopodobieństwo, że nie popełnicie błędu przy zatrudnianiu człowieka. Jak już to sobie spiszesz, to podziel sobie to na jakieś grupy, tak jakby stanowiska, nie? Czyli ja jako sekretariat, ja jako obsługa klienta, ja jako działania strategiczna, tak żeby to się łączyło w jakieś takie grupy, które można jako całą grupę oddelegować kolejnej osobie. Policz sobie, ile to jest godzin, czyli ile godzin zajmują poszczególne czynności i dzięki temu, jeżeli je pogrupujesz, to też będziesz wiedzieć, ile dana grupa zajmuje Wam czasu. I teraz dzięki temu, że widzicie, macie te dane jak czarno na białym, no to zastanawiacie się, ok, to jeżeli ja oddeleguję na przykład grupę, nie wiem, administracja i social media, ona zajmuje mi tygodniowo 20 godzin, niech będzie, to ja wiem, że muszę komuś za te 20 godzin zapłacić i ja odzyskam 20 godzin. Teraz pytanie, czy ja w te 20 godzin jestem w stanie zarobić przynajmniej tyle samo, ile kasy weźmie ten pracownik, który do mnie przyjdzie. Jeżeli okaże się, że to jest kwota przynajmniej równa się lub też wyższa, to znaczy się, że stać na pracownika. Natomiast może okazać się, że ta kwota jest niższa, czyli okazuje się, że pracownik chce ode mnie więcej pieniędzy, niż ja w tym odzyskanym czasie jestem w stanie przynieść do firmy. Okej, to znaczy, że albo musisz zoptymalizować procesy, czyli pewne procesy zautomatyzować, uprościć, żeby zamiast 20 godzin ta praca zajmowała na przykład 15. To jest jedna możliwość. Druga możliwość to po prostu zastanowić się nad tym, czy twój cennik jest właściwie skonstruowany, bo twój cennik powinien pozwalać ci na zatrudnienie człowieka. Po prostu. I teraz jeżeli ty tego cennika nie masz, nie wykorzystujesz go albo masz niepoliczone, to ciężko jest stwierdzić, czy ja mogę dzisiaj zatrudniać danego człowieka.
Jeżeli chcesz iść dalej, to bez ludzi, bez zespołu nie masz takiej możliwości. Myślę, że doskonale sobie z tego zdajesz sprawę, że oczywiście można całe życie prowadzić solo przedsiębiorstwo, natomiast ono dojdzie do pewnego momentu rozwoju i nie pójdzie dalej, dlatego że będziecie potrzebowali dodatkowych rąk na pokładzie, aby móc tą firmę rozwijać dalej, dalej i dalej. Więc jeżeli w pierwszym kroku nie stać cię na pracownika, to trzeba poprawić sytuację, żeby cię było na niego stać, następnie go zatrudnić i następnie dalej rozwijać firmę. O tym, jak zatrudnić pracowników, jak skalować biznes, jak delegować poprawnie zadania, jak przygotować się do zatrudnienia pracownika, napisałam w książce Jak skalować małą firmę. To jest książka, która zbiera moje doświadczenia z ponad 15 lat współpracy z przedsiębiorcami, z małymi, dużymi, średnimi firmami, gdzie pomagaliśmy im optymalizować procesy, układać, efektywnie pracować, łączyć zespoły. Tą wiedzę znajdziesz w tej książce, ale książka oprócz tego, że jest wiedzą, to również do tego dołączamy zeszyt ćwiczeń, dzięki któremu możesz przeczytać, a następnie wdrożyć elementy, które będą poprawiały efektywność Twojego przedsiębiorstwa. Więc jeżeli czujesz, że to jest ten moment, czujesz, że chcesz się rozwijać, czujesz, że chcesz skalować swój biznes i nie do końca wiesz, jak się za to zabrać, to ja serdecznie polecam Ci poradnik Jak skalować małą firmę wraz z zeszytem ćwiczeń. Link do tego znajdziesz w pierwszym komentarzu, czy też w pierwszym opisie tuż pod tym filmikiem. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym kolejnym razem.